Cześć wam i czołem, moi drodzy. Ja jestem Moskit i witam was w czwartym odcinku Gwiezdnych Przygód Kerbali. Dzisiaj na podróż wybierze się pan Skuter z wąsami, jak widać, <laughs> którego czeka naprawdę, no, jak na aktualne warunki, daleka wyprawa. Jednak cel tej wyprawy pozostanie jeszcze przeze mnie przez chwilę utajniony. Z prostego powodu, żeby wam zrobić może małą niespodziankę. No cóż, jest to już troszeczkę zaawansowana konstrukcja. Rakieta nazywa się, w sumie misja nazywa się Kemida 1,5. Czemu nie było wcześniej Kemidy 1 czy pierwszej Kemidy? No, to był po prostu wstępny projekt, wstępny koncept, który mi się niespecjalnie podobał, więc postanowiłem stworzyć Kemidę 1,5. Zapłon! To jest, lecim. Lecim na Szczecin, jak to się mawia w moich okolicach. Bądź po prostu lecimy w kosmos, moi drodzy państwo. Jak sami widzicie, mocy mamy aż nadto, więc zmniejszę ciąg w naszym silniku rakietowym, żeby zdecydowaną większość ciągu prędkości nadały nam tutaj te dopalacze, które umieściłem w liczbie 4 po bokach rakiety. No i naszym celem jest orbita geostacjonarna, czy KEO bardziej stacjonarna wokół Kerbinu. Dlaczego? No cóż, odpowiedź na to skrywa się pod tym oto tutaj, pod tą oto owiewką, którą rozdzielimy na mniej więcej wysokości 40-50 km. Lot jest w tym momencie załogowy, ale w przyszłości moim planem będzie robienie tego typu wypraw już całkowicie bezzałogowych. Na razie niestety nie mamy ku temu zbytnio sprzętu, żeby tego typu operacje przeprowadzać, więc no, dobra, troszeczkę owiewka za wcześnie się otworzyła, no ale trudno mówi się. Coś skopałem w fazach, nie szkodzi. Więc moi drodzy, powitajcie pierwszego sztucznego satelitę Kerbinu. Przynajmniej taki jest mój cel, żeby to był pierwszy sztuczny satelita Kerbinu. Co z tego wyjdzie, to się okaże. Niestety nasze podejście do zwrotu grawitacyjnego jest dość pionowe, delikatnie rzecz ujmując, więc nie jest to możliwe najwydajniejszy start, ale nie szkodzi, bo i tak naszym celem jest wysokość około 2860 km nad powierzchnią Kerbinu. Taki jest nasz cel. Właśnie dzwoni domofon, ale ja nikogo się nie spodziewam, więc nie zamierzam tego otwierać kompletnie. Nikogo się dzisiaj nie spodziewam, więc planuję jakieś spamy ludzkie. <laughs> Spamy w realnym świecie. No i przy okazji chciałbym porobić badania. Co mam tu za badania? Badanie próbek. To już robiliśmy, niestety tego ostatnio nie zebraliśmy, co było naszym, delikatnie rzecz ujmując, olbrzymim błędem. Uzbroiliśmy też naszą rakietę, jak sami widzicie, w kapsułę, żebyśmy mieli właśnie kontrolę, ponieważ teraz, a zaraz wam tłumaczę dlaczego, gdyby nie było kapsuły, to byśmy nie mieli kontroli. Mamy kapsułę, mamy 3 pojemniki do badań, 3 Mister Goo, chociaż w sumie, przepraszam, 2 Mister Goo. Chociaż wydaje mi się, że to jest kompletnie zbędne, żeby aż tyle tych przyrządów, no ale już tak zamontowałem, więc mówi się trudno. Zaraz przejdziemy do kolejnej fazy lotu. Nastąpi rozdzielenie, oddzielenie od dolnego członu wnoszącego nas na samą wysokość orbitalną. No i zaraz przejdziemy, no, troszeczkę nawet za wcześnie, przeszliśmy właśnie do członu służącego do nadania nam odpowiednich prędkości orbitalnych. Tak, dokładnie tak. Ach, więc teraz, moi drodzy Państwo, tak, jako że startujemy w nocy, no to to nie jest dobry moment do startu, ponieważ może nam zabraknąć energii elektrycznej, ponieważ mamy tutaj troszeczkę paneli słonecznych, które ostatnio odblokowaliśmy. Niestety nie ma słońca, <laughs> które by nadawało prądu naszej konstrukcji, ale zaraz prawdopodobnie tak, no przelecimy zaraz kawałek i powinniśmy mieć dostęp do energii słonecznej. No i tu mamy zamontowanych troszeczkę mamy zamontowanych tych anten. Dlaczego? Ano dlatego, że mamy zainstalowanego moda Remote Tech, czyli moda na komunikację, na system satelitarny, łączności satelitarnej. Jest to coś po prostu genialnego i zarazem niesamowicie, może nie niesamowicie, ale sporo utrudniającego rozgrywkę, ponieważ żeby sterować oczywiście modułami załogowymi, to nie ma żadnego problemu. Możemy modułami załogowymi z kerbalami w środku bez problemu sterować, nie potrzebujemy do tego łączności satelitarnej. Chyba że chcemy przesłać wyniki badań, wtedy tą łączność satelitarną no, musimy posiadać, tak, z KSC, czyli Kerbal Space Center. Jednakże, sekunda, 2868 bodajże to było chyba. Orbita stacjonarna Kerbinu to jest 2868 km nad powierzchnią Kerbinu. No i potem będziemy musieli jeszcze idealnie wyrównać w apoapsie, ale to już jest tam, powiedzmy, że drobny szczegół. No dajmy sobie manewr.
Za jedną godzinę tam dotrzemy. Dajmy sobie manewr, żebyśmy mogli, chociaż nawet nie musimy manewru ustawiać. Kerbal Alarm Clock, bardzo przydatny mod, pozwalający nam zarządzać czasem, co w tym wypadku ma niebagatelne znaczenie. Ustawimy sobie alarm, żeby nam przypomniał o sobie ten manewr apoapsy, dotarcie do apoapsy. Przypomniało nam 5 minut przed faktem dokonanym. Pyk, alarm. Za godzinę i 12 minut odpali nam się alarm. Super. Przy okazji możemy zrobić jakieś badania. Badanie próbek. Co to za badanie? Jesteśmy aha, na wysokiej orbicie, 25 nauki, super partia Bulwo. Super, super, super. I dobra, kontynuując teraz mój wykład na temat Remote Techa. Jest to mod, który właśnie, jak sami widzicie, jest tutaj, znajduje się teraz linia między mną a KSC. To znaczy, że mam łączność z KSC. Jak mówiłem, w przypadku lotów załogowych nie jest to aż tak ważne. W przypadku lotów bezzałogowych jest to niesamowicie ważne, ponieważ jeżeli nie mamy łączności z KSC, nie mamy możliwości jakiejkolwiek kontroli nad statkiem, co oczywiście no, potrafi być dość problematyczne, powiedzmy sobie szczerze. Więc podstawa w Remote Techu, przynajmniej graniu w Kerbale przy użyciu Remote Techa, jest ustanowienie sieci satelitarnej, która w moim wypadku będzie się nazywała siecią Kemida. To jest z mitologii greckiej, już nie pamiętam dokładnie kim była i co robiła Kemida, ale jak czytałem kiedyś opis, to mi bardzo, bardzo właśnie Kemida pasowała, więc nasza sieć satelitów będzie się nazywała dokładnie rzecz biorąc Kemida. Mam nadzieję, że teraz starczy mi energii, żeby wyrównać naszą orbitę, a także, dobra, alarm, a także żeby wrócić na powierzchnię Kerbinu. Nie wiem, czy za mało prędkości nie mam, ale to się zaraz okaże. Powinno być akurat w sam raz. Wcześniej to testowałem i było ok, było w sam raz. Aktualnie, no cóż, to się tak na dobrą sprawę okaże. Wyłączmy alarm. Włączmy sobie ustawienie. Heading 90, roll pitch 0. O. Chciałbym, żeby nam automatycznie ustanowiło się w kierunku, powiedzmy, równika na naszym sztucznym horyzoncie, więc za gdzieś tak będzie 5-10 sekund do apoapsy. Odpalimy wtedy silnik, żeby możliwie być jak najbliżej apoapsy, gdy odpalimy silnik i będziemy wyrównywać orbitę. Wtedy uzyskamy możliwie najbardziej zaokrągloną orbitę.
W wypadku zaokrąglania orbit jest to podstawa, żeby robić manewry albo w pobliżu apoapsy, albo w pobliżu peryapsy. Inaczej to niekoniecznie musi się dobrze skończyć, w sensie nie skończy się idealnie okrągłą orbitą, a to w tym momencie jest właśnie moim celem, czyli osiągnięcie możliwie najbardziej okrągłej, najmniej jajowatej orbity. Ok, 800 km, 560 metrów w zbiornikach. Wiecie, im dalej, tym mniej paliwa potrzeba, tylko tak, mamy 800 metrów w zbiorniku. Będzie zabawnie, coś czuję. No trudno. Więc nie będzie idealnej orbity, coś czuję. Niestety kołej, bo aktualnie mamy mały niedobór paliwa, przyznam szczerze. Jeszcze troszeczkę potrzebujemy do wyrównania tej orbity i w sumie mówi się trudno. Słuchaj, skuter będzie potrzebował misji ratunkowej, <laughs> żeby wrócić na powierzchnię Kerbinu. Ale być może gdy... Dobra, na razie tyle wystarczy. Potem jeszcze sobie kiedyś to jakoś wyrównamy bardziej tą orbitę, albo i nie. Pożyjemy, zobaczymy. I teraz tak, niestety nie posiadamy małych rozdzielaczy do właśnie tych, do satelit, więc poradziłem sobie w ten sposób, że po prostu zamontowałem w tym miejscu, tego nie widzicie, zamontowałem sobie małą tarczę ochronną, małą tarczę, która ochrania nas przed wejściem w atmosferę, która działa też w tym momencie na zasadzie decouplera, więc mogę w tym momencie odrzucić. Jednak zanim to zrobimy, aktywuję wszystkie anteny, naprowadzę na KSC albo po prostu na aktywny, najbliższy aktywny pojazd, który chciałby się z tą satelitą połączyć. I mam nadzieję, że starczy nam do tego prądu, bo to właśnie jest największy problem. Czy nam starczy do tego prądu? Wygląda to, że chyba starczy nam prądu. Tutaj zamiast najbliższy aktywny pojazd zaznaczymy sam Kerbin, bo wtedy satelita sama, jak sami widzicie, tu mamy teraz kąt podany, ten kąt, pokazany kąt patrzenia od satelity w stronę Kerbinu. I ten kąt będzie, coś znajdzie się, powiedzmy, że w tym kącie patrzenia anteny, no to wtedy satelita będzie starała się nawiązać połączenie. Przynajmniej ja tak to rozumiem. To jak mówię, to nie jest jeszcze jakoś szczególnie dla mnie prosty i w 100% ogarnięty mod, ale staram się jak mogę. Widzę, że prądu mi nie brakuje, więc spokojnie możemy rozłączyć tę satelitę. I to nastąpi, gdy klikniemy prawdopodobnie spację, ale nie chcę ryzykować, więc rozłączę to ręcznie. I teoretycznie teraz ta satelita powinna być całkowicie samodzielnym bytem. Ona waży 185 kg, więc zawsze jest to mniejsza masa, więc będziemy mieć zawsze troszeczkę więcej prędkości w naszych zbiornikach. No i jest. I moi drodzy Państwo, O, tutaj się to nie włączyło. No wyłącz się, no. Moi drodzy Państwo, to jest nasza pierwsza satelita Kemida, która znajduje się na orbicie prawie równej synchronicznej, geosynchronicznej wokół Kerbinu. Tu macie Kerbin, piękny Kerbin spowity chmurami. Żyć nie umierać, patrząc na tego typu dzieło, cudowne dzieło Matki Natury. Tak, dobra, ale wróćmy w takim rozrachunku. Wróćmy do naszego pojazdu. I teraz pytanie, czy nam starczy paliwa? To jest ciekawe pytanie. Czy nam starczy paliwa do powrotu na Kerbin? To jest bardzo dobre pytanie, na które w tym momencie nie znam odpowiedzi. Zaraz, gdzie jest w ogóle słońce? Ja się pytam. Słońce jest tam, więc w sumie jesteśmy odpowiednio zwróceni, tylko... No dobra, prądu nie powinno nam raczej zabraknąć, mam nadzieję. No i dobra, spróbujmy wrócić na Kerbin. Czy nam tego paliwa starczy? Bo z tego co widziałem, mamy około 300 coś metrów na sekundę w zbiornikach, więc jest to chyba na styk z tego co mi się wydaje paliwa. Jesteśmy minimalnie lżejsi, więc mamy troszeczkę minimalnie więcej tych metrów na sekundę, ale mam dziwne podejrzenie, że może nam zabraknąć paliwa. No. Cholera. Houston? Mamy problem. <laughs> Mamy problem. I to dość znaczny, dodajmy. Aktualnie skuter znajduje się w przestrzeni kosmicznej. Paliwa ma, żeby was nie skłamać, znaczy paliwa, przepraszam, pożywienia ma na 10 dni, więc trochę raz tutaj będzie mógł spokojnie okrążyć Kerbin, ale ja bym wolał już teraz jakoś tak postarać się, żeby on wrócił do domu. Tylko jak to teraz pytanie zrobić? Możemy albo wysłać misję ratunkową, albo spróbować pokombinować. W sumie teraz tak, wyjdźmy Kerbalem, zbierzmy tylko te dane, które tutaj zebraliśmy. No, chodź tu. Collect data, dokładnie. Zbierzmy te dane, które zebraliśmy. Wróćmy. I tu teraz się właśnie kłania planowanie misji. Gdybym nie dodał teraz tego małego laboratorium i tych dwóch pojemników na GU, byśmy akurat mieli paliwa, żeby wrócić. Niestety tego nie zrobiłem, więc no, to jest mój błąd. Zdecydowanie to jest mój błąd, moja porażka, ale na razie jeszcze skuter, no nie ma co płakać, jeszcze ma całą masę szans na powrót. <laughs> Może ja mam taką nadzieję. <laughs> Okej, więc co możemy zrobić? Możemy kilka metrów na sekundę uzyskać poprzez odczepienie naszego decouplera. Mamy 431 km nad powierzchnią Kerbinu Periapse. Gdy odszczepimy teraz, No, odczep. Mamy 424 km, ok. Jeżeli wyjdziemy kerbalem... Przepraszam. Jeżeli wyjdziemy kerbalem na zewnątrz i spróbujemy teraz ten nasz pojazd popchnąć, to może też nam to coś da. Tylko musimy idealnie centralnie się ustawić. Ok, jest. Jest, jest, jest. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy w ogóle jest jakaś różnica? 421. No ewidentnie jest tutaj różnica. I to dość mała. Jako że przy okazji... O Boże, nie, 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 chodź tu. Jako że przy okazji mamy odpalony cały czas SAS i ten SAS działa, czyli cały czas stabilizuje nam lot, to przynajmniej cała kapsuła się zbytnio nie wierzga i możemy spokojnie ją pchać. Więc mam szczerą nadzieję, że to pozwoli nam ocalić skutera i jak możliwie najszybciej wrócić nim na powierzchnię Kerbinu do KSC. A właśnie, a propos KSC. Wiedzieliście, że skrót KSC nie wziął się prawdopodobnie przypadkiem, ponieważ oczywiście pochodzi on, powiedzmy, że w świecie Kerbali od Kerbal Space Center, czyli Centrum Kosmiczne Kerbali. Ale wiedzieliście, że KSC nazywa się także Kennedy Space Center? Bodajże Kennedy Space Center znajduje się bodajże na przylądku Canaveral, z którego właśnie przynajmniej kiedyś startowały na przykład misje Apollo. No i pchamy dalej. Nie ma tu zbytnio na ten temat się <laughs> zbytnio rozgadywać. Okej, przyszła pora na ostatnie wyjście. Nasza orbita przy małej pomocy RCS-ów właśnie zaczęła zahaczać o atmosferę Kerbinu, więc musimy dokonać ostatnich korekcji, żeby nasza periapsa była mniej więcej na poziomie 30 km, może 25, ale to już byłoby dość ryzykowne podejście, chociaż w sumie nie jesteśmy na jakiejś strasznie dużej wysokości. Gdybyśmy wracali z Księżyca, to może 25 km no, byłoby niebezpieczną wysokością, ale 30 km, 29 w mojej opinii powinno być w zupełności bezpieczne. Zajęło mi to około 4 lub 5 wyjść, w sumie nie liczyłem, 4 lub 5 wyjść z kapsuły. No nie jest to do końca realistyczne, ale to był w tym momencie jedyny sposób, żeby <laughs> w miarę szybko ocalić, czy raczej zabrać z powrotem na powierzchnię skutera, który podejrzewam, że miałby ciekawsze rzeczy do roboty, aniżeli spędzanie aktualnie wolnego czasu na orbicie <laughs> geostacjonarnej Kerbinu.
I teraz tak, najważniejszą rzeczą, jaką będzie teraz przy wchodzeniu w atmosferę, będzie stan osłony termicznej, Ablative Shield. To jest właśnie osłona termiczna, która zapobiega spaleniu naszej kapsuły i kerbala bądź kerbali w niej się znajdujący, więc trzeba brać na to poprawkę. No i warto, żeby nie ucierpiał żaden spadochron, a jak już, żeby nie ucierpiał, że przynajmniej jeden spadochron w tym momencie przetrwał. To jest też dość ważna rzecz. W tym momencie w sumie na dobrą sprawę też możemy wyłączyć SAS-a, ponieważ kapsuła będzie nam automatycznie się stabilizowała, gdy będzie wchodziła w atmosferę. No i mamy w tym momencie mniej lub bardziej piękny obraz wejścia w atmosferę przez kapsułę. Mam szczerą nadzieję, że nic nie wybuchnie, no ale w sumie, co ciekawe, nic się nie stało i nawet połowy osłony nie zjedliśmy. Ciekawa sprawa. Co mam tu za... Raport załogi. No to można byłoby wziąć, ale raportu EVA raczej nie będę ryzykował, <laughs> żeby teraz zrobić, bo to mogłoby się zakończyć skandalem wśród was. Zdecydowanie. No to nie wyglądałoby zbyt dobrze w nagłówkach prasy. Zdecydowanie nie. Wydaje mi się, że spokojnie możemy już spadochrony odpalić. Znaczy nic złego zdarzyć się nie powinno. No i teraz tak, jak wysoko jesteśmy nad powierzchnią Ziemi? Przez te chmury, które wyglądają cudownie z kosmosu i gdy się startuje, a niestety specjalnie przydatne są, gdy próbujemy wylądować gdziekolwiek, nic nie widzimy. No ale dobra, żeśmy poniżej chmury, jesteśmy 2,5 km nad powierzchnią morza, nad powierzchnią powierzchni, <laughs> nad powierzchnią Ziemi już niespecjalnie wiem, gdzie jesteśmy, ale to się zaraz okaże. No, skuterku, trzymamy za ciebie kciuki. Naprawdę. Nie chcę, żebyś zginął. Niezłe przeciążenie, ale na szczęście wszystko się dobrze skończyło. Zróbmy raport załogi. Pyk. Na Grasslandsami jesteśmy, czyli w sumie widzę, że zbyt wielu nowych badań naukowych nie zrobimy, ale to kompletnie nie szkodzi. Grunt, że załoga okazała się pełnym sukcesem, z drobnymi komplikacjami, ale w tym wypadku te komplikacje nie były jakoś straszne czy wybuchowe. Po prostu albo źle wyliczyłem ilość paliwa potrzebnego do wyniesienia Kemidy 1,5 i wrócenia na Kerbin, albo w sumie już bardziej po prostu zrobiłem to niewystarczająco efektywnie. Zbyt mało efektywnie wykonałem ten manewr, czyli zbyt późno rozpocząłem mój zwrot grawitacyjny, przez co no po prostu zabrakło nam paliwa. Tada! Skuterze.
Czyń swą powinność. Co ty tu masz? Raport EVA, Grasslands, wycinek terenu. Tak, wygląda to na ziemię. <laughs> Zdecydowanie, nie da się ukryć. Może zostaw jakąś flagę? Zdecydowanie. To jest bardzo, ale to bardzo dobry pomysł. Ale wąsy masz po prostu kosmiczne. <laughs> Wąsy masz kosmiczne, panie. Kosmiczne wąsy wylądowały. <laughs> Okej. Wróćmy. Chyba jeszcze możemy zrobić raport załogi, czy nie? A nie, bo już mamy raport załogi, więc musimy zabrać z powrotem dane, wrócić nimi i wtedy będziemy mogli zrobić raport załogi, która nagrała ocenę panującej sytuacji. To jest. No i dobra. Zrecyklizujmy nasz pojazd. I ile zyskamy nauki? Oczywiście nie wspominając o rozpoczęciu naszego programu satelitarnego, tak, który będzie miał, no, będzie niesamowicie ważny, powiedzmy sobie szczerze. 76 nauki to nam pozwoli na odkrycie jednej z takich wcześniejszych technologii poziomu raz, dwa, trzeciego poziomu. I teraz tak, tu mamy części od kasa, czyli te takie ruchome różne części, które mogłyby się okazać przydatne. Dodatkowo mamy taśmę, która jest zawsze przydatna i taśmy zawsze, znaczy nigdy za mało. Mamy trzymadełka, mamy decouplery nowe. Tu mamy z kolei duży zbiornik, który też okaże się przydatny, ale nie aż tak bardzo w tym momencie. Więc według mnie warto byłoby zainwestować właśnie chociażby w te same taśmy. Zdecydowanie tak. No i tu będziemy mieć dostęp także od technologii systemów paliwowych, będziemy mieć dostęp do przewodów paliwowych, które będą miały niesamowicie, będą odgrywały niesamowicie dużą rolę w przyszłych misjach. No i dodatkowo różne inne mniej lub bardziej przydatne rzeczy, jak chociażby RCS-y czy systemy tam przepływu paliwa itp. itd. Tam się kiedy indziej zajmiemy. I co tam jeszcze nam się tutaj odblokowało? Części od... Nie, nie części, przepraszam, to nie część, tylko to jest po prostu kopacz ketanu, wiertło od ketanu. Części widzę także takie do na przykład wahadłowców, jak ta część. Nowe części do ruchomych części, nowe owewki. No też przydatne będzie, nie powiem, że nie, nie powiem, że nie. Ja teraz celuję, żeby odkryć sobie, którą technologię. O, tę technologię, po pierwsze tę technologię, po drugie technologię, która pozwoliłaby nam dokować, tylko która teraz to by była technologia, czy już będziemy mogli ją gdzieś odkryć, czy też jeszcze do niej dostępu nie mamy. Niestety nie, ale bardzo fajną technologią będzie zaawansowana eksploracja, która da nam dostęp do teleskopu, który jest jednym Jest jednym z moich w tym momencie ulubionych modów, gdy go w końcu przetestowałem i wiem mniej więcej, jak go używać. Coś po prostu przecudownego. Aczkolwiek jak mówiłem, potrzebujemy doków. Na razie niestety dostępu do doków jeszcze nie mamy. Jeszcze kilka misji będzie musiało upłynąć, abyśmy dostęp do tych doków mieli. Okej, moi drodzy, troszeczkę się rozgadałem. Chyba najwyższa pora, żeby zakończyć ten odcinek. Misja udana, z małymi komplikacjami, ale zakończona, powiedzmy, że pełnym sukcesem. W międzyczasie prawdopodobnie sam zacznę powoli wystrzeliwać kolejne projekty z serii Kemida, żebyśmy mieli już kilka tych satelit na orbicie, żebyśmy mieli łączność satelitarną z dowolnego punktu na Kerbinie bądź wokół Kerbinu. Chyba że chcielibyście to zobaczyć, ale wątpię. Ewentualnie może bym zrobił może to w przyspieszonym tempie. No, pożyjemy, zobaczymy. A tymczasem naszym następnym celem będzie lot na, może nie na, ale dookoła innego ciała niebieskiego. Sami możecie się domyśleć, o jakie to ciało niebieskie chodzi. Tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeżeli ten materiał Wam się spodobał, a mam nadzieję, że tak, bo naprawdę staram się przy jego nagrywaniu, produkcji, jakichś tam ciekawostek może wynajdywaniu, chociaż specjalistą w kwestii podboju kosmosu nie jestem, no to zostawcie łapkę w górę. Naprawdę mnie to motywuje, zachęca do dalszej, wytrwalszej pracy nad naszą serią gwiezdnych przygód Kerbali. Ja byłem Moskit, do następnego zobaczenia. Pa, pa!